Witam w moim garnku. Dzisiaj zrobimy kulki serowe z buldaka.
Tak więc...
Tak więc subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam do oglądania.
A jakie składniki będą nam potrzebne do zrobienia kulek serowych z buldaka?
Majonez, ser, e, buldak,
Byle jaki buldak.
jajka i panierka.
Najpierw nalewamy wodę. Oszustu, oszustu.
Jak woda się już gotuje, dajemy makaron z buldaka.
Makaron dajemy do miski. Żeby trochę złagodzić ten, tą ostrość, dajemy łyżkę majonezu.
Jak olej się nagrzał do stu osiemdziesięciu stopni, możemy wkładać te
Przekroimy jeden, zobaczyć. Uhuhu. Pięknie wygląda.